Siemaneczko, witajcie. W dzisiejszym odcineczku zobaczymy Peking Operę 1K. Jest to kolejna wyrzutnia od RIAKEO. Pierwsza zrobiła na mnie mega wrażenie. Tej jestem jeszcze bardziej ciekaw. Co my tu mamy? Ląd podstawowy, rezerwowy, super. Pokazane, którą stroną do widowni. Napisane ładnie, jaki kaliber, ilość strzałów, kod, czas trwania i gramatura prawie 1 kg. Także super to tu na razie wygląda. Kolejne, co my tu mamy? Partia najnowsza 2024. No i to by było na tyle, nie będziemy tutaj przedłużać. Jestem mega ciekawy, pewnie też. Także lecimy sprawdzić, czy będzie również ogień tak jak w poprzedniej wyrzutni. Zapraszam Was do oglądania. Panie, panowie, Peking Opera 1. Wow. Piękna. Szkoda, trochę wieje, ale piękna. No właśnie, wróciłem, montuję film. Peking Opera 1, tak jak wcześniejsze, co testowałem, Thunderbolt 1, super, wielkie efekty spadające do ziemi. No tutaj troszkę wiało. Na żywo robi niesamowity rozpierdziel. Kostka dziesiątka z plusem na 10, mega. Cenowo trochę wiadomo drogę, no prawie pół tysiąca, także no jest, nie będę oszukiwał, jest dosyć drogo, ale uwierzcie mi, jest wart swojej ceny. Przepiękne, żywe kolory, no bajka, naprawdę bajka. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych materiałów. Siemka.